Dzień dobry. Już jest końcówka maja, więc czas zajrzeć do warzywnika. Dawno mnie nie było, ale niestety czasu mało, doba za krótka, ale rośnie. Jestem bardzo zadowolona jak na tą chwilę z tego, co, co udało mi się tutaj wyhodować, więc mogę Was zaprosić teraz na e, szybki spacer po warzywniku. W warzywniku urodzaj sałaty. Chyba pierwszy raz tak mi się udała sałata w różnych, e, najróżniejszych e, odmianach i kolorach. Po prostu jestem zachwycona. Jemy, <laughs> rozdaję. E, goście też jedzą, no bo po prostu jest jej ogrom. Oj, bym się przewróciła o swoją własną tutaj skrzyneczkę. E, oprócz sałat tutaj już rosną e, kalarepki. Jeszcze się nie wykształc-, nie wykształcają do końca, ale już tam widać za-, zaczątek. A za kalarepkami jest burak liściowy. I tutaj wschodzi już kolejna partia rukoli i papryki słodkie. Idziemy dalej. Tutaj z kolei brokuły będą, mam nadzieję. Tutaj rzodkiewki, ale już się robi na tyle ciepło, że pewnie niedługo pójdą w kwiat, więc zaraz się zerwę. Kapustki. Znowu kalarepki. No i <laughs> sałaty. W kolejnej skrzyneczce są kapusty, endywia, sałaty, <laughs> kalarepki, buraczek liściowy, znowu sałaty. Tam na końcu jest, jest koperek, cały rządek koperku. Tutaj brokuły, no i szczypiorek, cebula w zasadzie, no ale ja używam tutaj no, jako szczypiorek. No i tutaj znowu sałaty i rządek szczypiorku i yy, papryki. Tu z kolei ta cała zielenina to nic innego jak rzodkiewki. Tutaj złote akurat, w odmianie złote. O matka, jaka wielka. Aż ją zerwę. No, nieźle. <laughs> Zaraz ją zabiorę. E, a tam jeszcze jest w odmianie sopel. Czekajcie, niech no wyciągnę. O, jak sopelek. Bardzo dobre w ogóle są te, o te sopelki.
E, oczywiście z e, mizuny już tutaj zaczęły kwitnąć, więc po prostu je kurom zaniosę. No i rukola też już zaczęła <laughs> kwitnąć, więc już dosiałam tam nową, a te ostatnie listki e, zbiorę i też dla kur. Kolejna skrzyneczka to oczywiście też już <laughs> sałaty, e, buraczki. Tu pietruszka to w ogóle jakiś żart, bo to chyba nawet nie jest pietruszka, nie. Także no pietruszki nie będzie w tym roku, no trudno się mówi. E, jarmuż. Posadziłam kilka dni temu, więc jeszcze trochę taki oklepnięty, ale mam nadzieję, że powstanie. I rzodkiewki. Tu małe kapu- kapustki, <laughs> sałaty. Gdzieniegdzie też koperek jeszcze się rozsiał, no więc go zostawiłam. I tu już, jak widać, posiałam ogórki, ale też dwa dni albo trzy dni temu, więc jeszcze, jeszcze się nie pokazały, chociaż widzę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzieś tu chyba widziałam. O, jest! No, także już o tutaj kolejny wschodzi. Więc zielsko oczywiście jak najbardziej, ale, ale ogórki też. I tutaj także yy, ogórki i mam nadzieję, że będą się właśnie pieły po, po tym. No i koperek, no przecież ogórki yy, wiadomo. A tutaj pierwsza chętna <laughs> do wyjadania wszystkiego Luna. Ukradła ostatnio z szklarni, bo nie domknęłam rzodkiewkę, no i oczywiście ją zjadła. A tutaj pomidory. To są pomidory, które mi zostały, bo które się nie zmieściły w szklarni, no więc je tutaj posadziłam. I tych nie nawoziłam jakoś najbardzo, w zasadzie w ogóle nie nawoziłam niczym. Ale rozsypałam im wczoraj obornik, nie wiem jak to nazwać. No to co u królików w klatce sprzątnęłam, to im tutaj rozsypałam, no więc są różne odchody. <laughs> Mam nadzieję, że no to no pomidory są dość, dość bardzo są żarłoczne, więc mam nadzieję, że te królicze bobki <laughs> ich tutaj trochę odżywią. No i tutaj też kolejna skrzyneczka z, z sałatą i z pomidorami. A za chwilę pójdziemy do szklarni, to zobaczycie różnicę pomidory nawożone ekonawozem na kompoście, du-, dużej warstwie kompostu i a pomidory te, które przed chwilą Wam pokazywałam, które no małą warstwę kompostu miały, no i, no i zobaczycie różnicę. Tu z rozsady fasolka szparagowa. Tutaj z przodu wysiałam kolejne, więc jak te, że tak powiem, no zjemy, to myślę, że te kolejne akurat dojrzeją. Tu wszędzie też fasolka, fasolka, fasolka i na płocie taką krateczkę przyczepiłam, żeby miała się gdzie piąć. Tu też fasolka, fasolka. Tutaj ogórek chciałam zobaczyć, czy, czy też się będzie tak piął. I tutaj nie wychodzi, ale tu widzę, że ogórek schodzi. Tu i tu.
E, I tutaj dynia, Baby Boo, też widzę, że już się pojawia. No i ostatni zagonik. E, tutaj jest lubczyk, tutaj już cukinia z rozsady. Tu koło doniczki jednej, koło doniczki drugiej jest posiana cukinia, więc też myślę, że wymienią się, jak te już zjemy, to tamte akurat urosną. I tutaj też cukinia i rabarbar, też w tym roku no dopiero posadzony, więc taki lichy na razie, więc w tym roku nic go nie ruszam, niech sobie rośnie. I muszę Wam powiedzieć, że jak ktoś się zastanawia nad szklarnią z poliwęglanu, to nawet się nie zastanawiajcie i kupujcie, bo po prostu jestem zachwycona. Tyle, ile już rzeczy mi tutaj urosło, ile już zjedliśmy sałat, rzodkiewki, szczypiorku, koperku, no koperek. Tutaj już jest oresztka, zobaczcie, jakiej wielkości jest koperek, nie wiem, ma sześćdziesiąt centymetrów. Rewelacyjnie rośnie. No i pomidorki. Widzicie różnicę? <laughs> O te dbam, chucham, dmucham, nawożę, podwiązuję, obrywam wilki. No i różnica jest znaczna. Tutaj z tyłu e, są klasyczne, malinowe, takie czarne, e, śliwkowe, no różne są faworyt, to akurat mi się malinowy zorza, różne odmiany. A tutaj z brzegu, e, jak one się nazywają? Koktajlowe. One zawsze mniejsze troszkę rosną, no więc <laughs> tu odstraszacz, czyli ten śmierdziuch jakoś nazywa, yy, aksamitki, co nie lubią zapachu ich różne <laughs> żarłoczne robale. I obok pomidorków oczywiście bazylia tutaj, bazylię tutaj mam, no w paru miejscach mam bazylię, no bo bazylia, pomidor, no chyba samo przez się, rozumie się. I tu jakaś inna odmiana bazylii. Yy, tak coś tam pachnie, ale chyba nie będzie tak mocna jak, no jak taka prawdziwa, znaczy prawdziwa, ta druga odmiana, o, jak ta. No i tutaj też pomidorki. Niektóre już zaczynają kwitnąć, więc jakby tutaj coś nie, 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 no, jakiś zapylacz akurat nie wleciał, więc codziennie wieczorem przychodzę i je trącam, żeby się same zapyliły. I tutaj tak samo, z tyłu wyższe, no malinowy, niemalinowy, no takie wysokie odmiany, a tutaj z przodu mam e, koktajlowe, no i bazylię. I oczywiście co? Sałaty, no bo jakby, jakby inaczej. A jakby ktoś był o ciekawy, jaki nawóz używam, to mogę Wam pokazać, bo pierwszy raz go w tym roku kupiłam. To nie jest żadne lokowanie produktu, ale jakby ktoś yy, No, akurat się zastanawiał. Ten. No, ja jestem bardzo zadowolona. Zresztą, no, sami widzicie, że nie oszukuję, bo widzieliście różnicę tamte, a te. No, jest diametralna. A tutaj suszę dwie rękawiczki. <laughs> Takie grube od, od kominka, bo, bo tu jest gorąco i szybciutko by wyschły. E, tutaj oczywiście zielską, no bo jakby inaczej. No i ostatnie rzodkiewki, więc wiecie co, ja już je chyba nawet wyrwę. O, takie duże, fajne. Też te sopelki. No bo muszę tutaj zrobić miejsce na coś nowego. A rzodkiewki to w lodówce, w zimnej wodzie to jeszcze bez problemu. Parę dni sobie poczekają. No i sałata. Tam z tyłu mam dwa ogóreczki, tak wsadziłam. I myślę sobie, że tutaj będę chciała je jakoś tam przyczepić do skrzyni sznurek i potem o tutaj do tych, o do tego albo o do tej, do tego no, wspornika, do tej, tej, tej listewki, żeby one się pięły właśnie tutaj po sznurku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tutaj też ogórki, tylko no posadzone trochę wcześniej. Też bardzo ładnie rosną. I tutaj ogórki mam trzy i też właśnie planuję, żeby je tutaj sznureczek przyczepić i żeby się pięły o, do tego. No i papryka. Papryka też już ładnie kwitnie, chociaż jakoś olbrzymim, olbrzymimi okazami nie są. W sumie nie wiem czemu, bo też je nawożę, no ale jakoś nie wiem, papryki, nigdy jakoś ręki do papryki nie miałam. No więc tym razem może się nie udać, trudno. Ważne, żeby się pomidorki udały, więc trzymajcie kciuki za sezon pomidorowy. To chodźcie jeszcze na szybki przegląd siedliska, bo jak się ostatnio widzieliśmy, to wiosna dopiero była w rozkwicie, a teraz wiosna po prostu buchnęła z całą mocą. Tam, gdzie kosimy, to nie nadążamy kosić, bo w takim tempie odrasta, a po deszczu to już w ogóle. Już koniec, zapominajki już się kończą, ale jeszcze są. To jest w ogóle, te super wyglądają, bo są i błękitne, i różowe z jednego krzaczka. Zobaczcie, no już bardziej zielono chyba nie będzie, bo jest najbardziej teraz zielona pora roku. No i oczywiście kasztan. Jeden z dwóch. Na jesieni, kiedy przez dwa tygodnie <laughs> grabię liście, to straszę go piłą, że po prostu zetnę. No ale przecież tego nie zrobię, tak? No to no prawnie, bo totalna byłaby głupota. No więc grabię te liście, żeby te ćmy, takie motylki małe, które zjadają właśnie tego kasztana, no nie atakowały tak go, no bo z tego co wyczytaliśmy, to te ćmy właśnie, co niszczą te kasztany, to zimują właśnie w tych liściach, no więc je może mało proekologicznie, ale po prostu je palę.
No i jak na razie nie widzę oznak tej choroby. Więc mam nadzieję, że tak już zostanie i że uda się je uratować, no bo szkoda by było. To jeszcze mogę Was zaprosić do królików. Zobaczcie, jak urosły po prostu. Teraz, teraz otworzę. I to teraz chwilę potrwa. Sio, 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 sio. Bo, bo nie chcę im... Sio, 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 sio. Nie mogę im pozwolić. Sio, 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 sio. Macie tu. O, żeby uciekły. Bo się boję, że jak uciekną i polecą na to, o właśnie. I Luna już słyszy, że ja tutaj przyszłam. Bo jak uciekną mi tutaj na tamtą stronę podwórka, no to niestety nasza Luna je zje.